Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Z historią przez życie. Dziś przejdziemy do omawiania sytuacji, w jakiej znalazła się polska kultura w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. Zapraszam serdecznie. Okres dziewiętnastego wieku był niezwykle burzliwym czasem dla rozwoju polskiej kultury, poezji, literatury oraz sztuki. Należy bowiem pamiętać o tym, że w tym czasie Polska jako suwerenne państwo nie istniała na mapie Europy, a była podzielona między trzy zabory rządzone przez Rosję, Austrię oraz Prusy, w konsekwencji czego Polacy w granicach swojego niegdysiejszego państwa mieli bardzo ograniczone pole manewru, jeśli chodzi o rozwijanie polskiej kultury, sztuki czy poezji. Tym bardziej, kiedy w zaborach takich jak zabór rosyjski albo pruski nasilała się germanizacja oraz rusyfikacja lokalnej polskiej ludności. Nie zniechęcało to jednak wielu polskich intelektualistów oraz działaczy kulturowych do podejmowania wszelkich kroków oraz działań zmierzających do rozwijania poszczególnych nurtów polskiej kultury. Jednakże w dziewiętnastym wieku da się zauważyć, że przez całą pierwszą połowę tego stulecia dominowały w polskiej kulturze przede wszystkim dwa nurty. Jeszcze na początku dziewiętnastego wieku wśród Polaków wciąż jeszcze popularny był nurt klasycyzmu, który stawiał przede wszystkim na wiarę w rozum, wiarę w logikę, naukę oraz fascynację światem antycznym, głównie starożytną Grecją oraz Rzymem. Jednakże niedługo po zakończeniu wojen napoleońskich i uchwaleniu Kongresu Wiedeńskiego w polskiej kulturze zaszły poważne zmiany, jakim było wprowadzenie zupełnie nowego nurtu, który wyparł klasycyzm i utorował drogę romantyzmowi. Nurt romantyzmu rozwijał się na terenie Europy, głównie zachodniej, jeszcze w drugiej połowie osiemnastego wieku. Jednakże do Polski dotarł on z opóźnieniem i zadomowił się na dobre w polskiej kulturze, poezji czy literaturze dopiero w okresie pomiędzy obradami Kongresu Wiedeńskiego a wybuchem powstania listopadowego, by dominować przez praktycznie całą pierwszą połowę dziewiętnastego wieku na terenie wszystkich trzech zaborów. Głównymi wyrazicielami nurtów romantyzmu w tamtym okresie byli przede wszystkim Adam Mickiewicz, Juliusz Słowacki oraz Fryderyk Chopin, którzy są uznawani za swego rodzaju ojców założycieli polskiego romantyzmu.
Romantyzm w przeciwieństwie do klasycyzmu stawiał przede wszystkim na fascynację ludzkimi uczuciami i emocjami, możliwością ich wyrażania, fascynacją światem mistycznym oraz głębokie zainteresowanie historią i dziejami państwa polskiego poprzedzającymi przyjęcie przez Polskę chrztu. Innymi słowy, fascynacja wszelkiej maści mitami czy legendami, które istniały na terenie Polski w latach poprzedzających najstarsze kroniki historyczne. Oprócz tego romantyzm nawoływał do ideałów walki o wolność, które trafiały do serc i umysłów tysięcy młodych Polaków zamieszkujących zabory, co często zachęcało ich w roku tysiąc osiemset trzydziestym do chwycenia za broń i podjęcia walki zbrojnej podczas powstania listopadowego. Jak więc widać, romantyzm odcisnął niezwykle silne piętno na rozwoju polskiej kultury, poezji czy literatury, czy to za sprawą ideałów, które wyrażał romantyzm, czy też za sprawą jego najsłynniejszych twórców, takich jak wspomniani już Mickiewicz, Słowacki oraz Chopin. Jednakże pomimo nacisku, kontroli oraz represji ze strony mocarstw zaborczych w poszczególnych zaborach państwa polskiego funkcjonowały różne organizacje oraz instytucje, które za swój nadrzędny cel stawiały sobie rozwijanie polskiej nauki oraz oświaty wszelkimi dostępnymi środkami. Pierwszą taką dużą organizacją, która działała na rzecz rozwoju polskiej nauki w okresie zaborów, było Towarzystwo Przyjaciół Nauk, które zostało założone już w roku tysiąc osiemsetnym i które za swój nadrzędny cel stawiało sobie rozwijanie nauki na terenie państwa polskiego we wszystkich znanych jej dziedzinach. Jednakże Towarzystwo Przyjaciół Nauk było dość luźną organizacją, która działała jedynie na ograniczoną skalę ze względu na silne represje i prześladowania ze strony mocarstw zaborczych. Rozwój oświaty na większą skalę mógł rozwinąć się dopiero po Kongresie Wiedeńskim i ustanowieniu Kongresowego Królestwa Polskiego, które nadało Polakom przynajmniej częściową autonomię na obszarze zaboru rosyjskiego, co finalnie doprowadziło w roku tysiąc osiemset szesnastym do rozwijania polskiej oświaty i szkolnictwa w tym zaborze, co zaowocowało między innymi założeniem Uniwersytetu Warszawskiego, kolejnego dużego uniwersytetu funkcjonującego na terenie dawnej Polski, dzięki czemu mieszkańcy Warszawy i jej okolic mieli teraz dostęp do Nowej uczelni wyższej, która gwarantowała im edukację i niezbędny rozwój oświaty we wszystkich znanych wówczas dziedzinach nauki, które znał człowiek. Oprócz Uniwersytetu Warszawskiego rozwijało się również na terenie zaborów bibliotekarstwo, co doprowadziło do powstania kilku większych bibliotek oraz zakładów bibliotecznych, które przechowywały ogromne zbiory wszelkiej maści ksiąg, kronik czy innych podań pisanych opisujących dawne dzieje państwa polskiego. Jedną z takich właśnie instytucji był Zakład Narodowy imienia Ossolińskich, który funkcjonował na terenie miasta Lwów w obrębie zaboru austriackiego. Zakład Narodowy imienia Ossolińskich został założony w roku tysiąc osiemset siedemnastym przez Maksymiliana Ossolińskiego, stąd też właśnie nazwa tego zakładu, i który w swoich murach przechowywał liczne zbiory biblioteczne, które zapewniały Polakom dostęp do szerokiego zakresu wiedzy na temat polskiej historii, kultury oraz wartości naszego narodu, które mogły przetrwać ten niezwykle burzliwy dla wszystkich Polaków okres niewoli trzech zaborców. Podobna instytucja została utworzona również na terenie zaboru pruskiego, gdzie w mieście Poznań utworzono Bibliotekę Raczyńskich, która również zapewniała dostęp do licznych zbiorów bibliotecznych, która umożliwiała Polakom dowiedzenie się czegoś więcej na temat ich własnej przeszłości i co za tym idzie przetrwania tego burzliwego okresu nasilającej się germanizacji na terenie zaboru pruskiego. Podsumowując, na początku dziewiętnastego wieku polska kultura przeżywała niezwykle burzliwy okres, jakim były lata rozbiorów oraz postępującej germanizacji i rusyfikacji Polaków mieszkających w poszczególnych zaborach. Jeszcze w pierwszych latach dziewiętnastego wieku wśród Polaków modna była kultura klasycyzmu, stawiająca na pierwszym miejscu przede wszystkim wiarę w rozum, logikę, naukę oraz fascynację światem antycznym, głównie cywilizacji starożytnej Grecji oraz Rzymu. Jednakże w latach pomiędzy obradami Kongresu Wiedeńskiego a wybuchem powstania listopadowego klasycyzm zaczął być wypierany przez ideę romantyzmu, promowane przez takich twórców jak Adam Mickiewicz, Juliusz Słowacki czy Fryderyk Chopin, który stawiał przede wszystkim na wyrażanie ludzkich uczuć, pragnień, emocji, fascynację światem mistycznym, światem przyrody oraz romantycznymi ideałami walki o wolność, która przemawiała do tysięcy młodych Polaków żyjących w niewoli trzech zaborców. Oprócz zupełnie nowych nurtów rozwijających się na Terenie ówczesnej Polski rozwijały się również zupełnie nowe ośrodki polskiej oświaty i nauki. Już w roku tysiąc osiemsetnym założono Towarzystwo Przyjaciół Nauk, stawiające na rozwój polskiej nauki i oświaty we wszystkich zaborach, we wszystkich znanych dziedzinach nauki. W roku tysiąc osiemset szesnastym za zgodą władz carskich założono w obrębie Kongresowego Królestwa Polskiego Uniwersytet Warszawski na terenie miasta Warszawa, który funkcjonował nieprzerwanie do roku tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego i który zapewniał miejsce wykształcenia i edukacji dla tysięcy młodych Polaków. Z kolei w roku tysiąc osiemset siedemnastym we Lwowie założono Zakład Narodowy imienia Ossolińskich, w którym znajdowały się ogromne zbiory biblioteczne, dzięki którym Polacy mieli dostęp do szerokiego zakresu wiedzy na temat swojej historii, kultury czy obyczajowości. Jakiś czas później założono również w zaborze pruskim Bibliotekę Raczyńskich w Poznaniu, która również oferowała ogromne zbiory biblioteczne dla tamtejszej ludności polskiej, co pozwoliło wielu Polakom również przetrwać burzliwy okres germanizacji podejmowany przez władze pruskie. Jak więc widać, ze zmiennym szczęściem polska kultura nie tylko zdołała przetrwać represje zaborców w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, ale również się rozwijać. Jednakże pierwsza połowa dziewiętnastego wieku to był zaledwie początek długiej i niezwykle mozolnej pracy, jaką Polacy wkładali w odzyskanie niepodległości, gdyż druga połowa dziewiętnastego wieku miała być dla Polaków nie mniej burzliwa, tym bardziej, kiedy w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku miała ponownie dla Polaków pojawić się okazja ku temu, aby ponownie chwycić za broń i zawalczyć o swoją niepodległość w ramach kolejnego powstania narodowego, znanego jako Powstanie Styczniowe. Ale o genezie i przebiegu tego powstania będziemy mówić sobie dopiero w następnych odcinkach. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.